Witam wszystkich serdecznie, zwłaszcza tych, którzy śledzą mój kanał, oczywiście vlog Kotłownia z terenu. 3 grudnia 2023 rok. Piękna zimowa aura zawitała do Ohlau. Zima też swe uroki ma. U mnie zawsze na drugim miejscu. Na pierwszym jest jesień, moja ukochana, potem wiosna i na końcu pieprzone lato. Nienawidzę lata, za gorące, zwłaszcza tu na południu. 3 już grudnia, jak ten czas leci, zaraz święta. Nowy rok. Kocham aurę tego miejsca. Teraz jest przyjemnie cicho, ale już niedługo to martwe miejsce przestanie być martwe. Zbudują ten dom dziecka. Dziwi mnie, że budynek kotłowni nie został zaadaptowany na potrzeby mieszkalne, bo był zdrowy, ceglany budynek. No najwidoczniej taniej zburzyć i zbudować coś od zera, czyli ten dom dziecka. Będzie to nawiedzony dom dziecka. <laughs> Jeszcze nie odnaleziono tego chłopaka, który wskoczył z mostu do Odry ostatnio. To nie odosobniony przypadek. Nie pierwszy raz. Odra nie dość, że została zatruta, to jeszcze do tego stała się rzeką samobójców. W piątek dostałem alert RCB, że w okolicy grasuje przestępca, bardzo groźny. Okazało się, że jest to 44-latek, który jest złodziejem, oszustem i policjanci go zatrzymali we Wrocławiu. Skuli go, wsadzili go do radiowozu, nie sprawdzili, czy ma coś przy sobie, czy nie. No i oddał strzały do tychże policjantów. Strzelił im w głowy, teraz walczą o życie. No na szczęście tego bandziora schwytali. Grozi mu dożywocie. Mam nadzieję, że dostanie to dożywocie. Jestem duchem tego miejsca. W końcu wychowywałem się tutaj. Ciągle tu przychodzę, chociaż nie ma już budynku, no ale jest górka pełna wody. Chyba jej nie usuną, dzieciaki będą mogły sobie zjeżdżać na sankach, jak ja niegdyś. No i są jeszcze lampy. Pamiętam, nie pamiętam kiedykolwiek, żeby świeciły. Jest jeszcze ogrodzenie niepełne, bo rozkradli. Tam, gdzie jeszcze jest ogrodzenie, posiada ono drut kolczasty, który zrobił mój ojciec. Brama z furtką oczywiście, no i kawałek drogi dojazdowej, na której się właśnie znajduję. Nie idę dalej, ponieważ tyle śniegu nawaliło, że to jest jakaś masakra. Nie pamiętam, kiedy ostatni raz tyle śniegu po prostu napadało, tak?
Wspomnienia minionego czasu, dzieciństwa, które było naprawdę zajebiste. To był mój dom i to miejsce wciąż mnie przyciąga. Umieram, to czuję, to w środku. Od dawna zresztą jestem martwy, jestem żywym trupem. Ostatnio mam coś ze stopami, bolą mnie, nie wiem, zwłaszcza jak leżę. Jakieś nerwobóle. Kolega, który jeszcze pracuje na szpitalu, postraszył mnie, że to może być choroba cywilizacyjna, czyli cukrzyca. Nie wiem, może. Nie pójdę do lekarza, mam ich za konowałów, zwłaszcza po ostatnich doświadczeniach. Na coś trzeba zdechnąć. Co ma być, musi, to będzie. Jak już mówiłem wcześniej, rzuciłem picie. Dumny jestem z siebie w ogóle. I nie brakuje mi tego. Poza tym źle mi się kojarzy to picie. Kiedyś było nie do pomyślenia, żebym nie pił, a dziś zastanawiam się, jak ja mogłem pić. Alko naprawdę robi galaretę z mózgu, jest przyczyną wielu tragedii, przemocy i nieszczęść. Ostatnio jeden typ z Domaniowa zadzwonił na policję, że ma materiały wybuchowe i zamierza je wysadzić. Policja udała się do niego. Okazało się, że gość jest pijany i nie ma żadnych materiałów wybuchowych. No ale wiadomo, kiedy głupi żartuje. Z pewnością poniósł, jeśli nie poniósł, no to poniesie tego konsekwencje za swoją bezmyślność. Pięknie zasypało śniegiem, piękna aura naprawdę. Zima też ma swoje uroki. Chcę umrzeć, ale boję się, jak każdy, prędzej czy później i tak do tego dojdzie. Nie użalam się nad sobą, mówię tylko co czuję. Jestem szczery i zawsze byłem. Ludzie widzą, jaki jestem i to wyczuwają, zwłaszcza kobiety. Od takich jak ja lepiej na wszelki wypadek trzymać się z daleka. Pozory mylą. Ludzie najczęściej oceniają książkę po okładce. No bo tak łatwiej. Nie jestem ani potworem, ani złym człowiekiem. Zostałem wzgardzony, skrzywdzony i zawsze byłem niechciany. Zawsze był ktoś inny, drugi, a nie ja. Udawano, że się mnie lubi albo kocha. Gdy byłem potrzebny, to było ok, a jak przestałem być potrzebny, ci, którzy byli w moim żywocie, tak czy inaczej, oni wszyscy pokazali środkowy palec i swoje prawdziwe twarze. Ludzie potrzebują ludzi takich jak oni sami i tylko takich tolerują, akceptują i szanują. Jeśli jest się innym i się wyłamuje z ustalonego schematu, no to jest się dziwakiem, jest się innym, jest się gorszym i można tobą manipulować, gardzić, gdy nie ma z ciebie żadnych korzyści, tak?
Nie mogę się pogodzić z wieloma rzeczami, z utratą tego, co kochałem i z tęsknotą za wieloma rzeczami. Ale już coraz mniej. Czas leczy rany. Ale te wszystkie myśli, wspomnienia, to co było i czego nie było, bo nie mogło być, to wszystko powraca, powodując ból oraz łzy. Mówi się, że mężczyźni nie płaczą, nie powinni, ale to nieprawda. Płaczą, ale się z tym ukrywają, aby nikt nie widział, nie słyszał, bo to wstyd, bo to oznaka słabości, której nie wolno pokazywać, zwłaszcza przed kobietą. Ale jak inaczej wyrzucić z siebie ból, tęsknotę? Patrzę się na innych, jak żyją i jak mają. I to nigdy nie było, czego ja chcę. I nie jest do dziś. To, czego ja chciałem i chcę, zawsze było niemożliwością. Marzeniem ściętej głowy. A zimno, palce mam bardzo zimne. Muszę przyznać, że widziałem i widzę, jak inni mają to, czego ja nie miałem i tym gardzą. Krzywdzą tych, którzy ich kochają, chociaż nie wiem za co, ale to takie powszechne, że ludzie gardzą tymi, że ludzie gardzą tymi, którzy ich kochają, a kochają tych, którzy nimi gardzą. No cóż, koło się zamyka. Boli i wkurza, że doceniamy coś lub kogoś dopiero jak to lub tą osobę, osoby stracimy i to na zawsze. Że to, co było, już nie wróci. Ani osoba, którą się kocha, nie wróci, albo zwierzak, to do czegoś tak mocno przyzwyczaiło i bez tego nie widzi się sensu swojego dalszego egzystowania. To, co nowe, co przychodzi, nie daje nam już niczego, żadnej radości w porównaniu z tym, co było. Ja tak właśnie czuję, ale czego ja zawsze chciałem od życia? Miłości, zrozumienia? Może tylko tyle, by mój dom nigdy nie przestał istnieć. A dziś chcę tylko świętego spokoju i spokoju myśli. I chociaż rany się zagoiły, to myśli i wspomnienia je rozdrapują. Myślę, że każdy człowiek żyje tak, jak może i jak mu na to pozwala sytuacja życiowa i otoczenie. Życie jest tu i teraz, nie w internecie, gdzie ludzie, zwłaszcza młodzi ludzie, szukają ucieczki od rzeczywistości, od problemów. Widać to na ulicy, gdzie młodzi łażą zapatrzeni w swoje telefony, nie widzą prawdziwego świata. Jest za duże uzależnienie od technologii. Ostatnio dowiedziałem się o czymś, co mnie zszokowało i szokuje do dziś. Mianowicie jeden młody ruski patostreamer bardzo źle traktował na wizji swoją dziewczynę w ciąży.
No i za mamona, za pieniądze, jego widzowie mówili mu, co ma robić z tą dziewczyną. W końcu jeden z widzów za grubego mamona kazał mu zamknąć swoją dziewczynę na balkonie. Na mrozie skończyło się to tym, że dziewczyna zmarła z wyziębienia, a ten podludź, bo inaczej nie można go nazwać, zdał sobie sprawę z tego, co zrobił, gdy już było za późno. Położył swoją dziewczynę na łóżku i zaczął płakać. Płakać jak pizda. To się w pale nie mieści, jak można być takim podludzkim potworem i że ta dziewczyna w ogóle z nim była. No mam nadzieję, że ten śmieć odpowie i to srogo za to, co zrobił. Co ten internet i mamonizm robi z ludzi? Dla tych, co nie wiedzą, czy to jest mamonizm, wyjaśniam, że to miłość do pieniędzy ponad wszystko inne. Dla mamonistów nie liczy się nic poza tym mamonem właśnie, poza pieniędzmi. Jeśli ktoś ma za nic drugą osobę, bliską osobę i nią gardzi, bo mamon jest ważniejszy, to mamy do czynienia z podludzkim mamonickim potworem. I takie coś nie zasługuje na nic, nawet na śmierć. Powszechnie kobiety często decydują się być z takimi potworami, niewychowanymi bachorami, bękartami, co nie mają za grosz empatii i są z takimi. Trwają przy nich, bo mają nadzieję. Nadzieję na co? Że się zmienią? Egoista zawsze myśli tylko o sobie. Kobiety same sobie gotują taki los, bo dla kobiety chłop, co ma mamona, jest dobrą partią. I nie liczy się, czy to psychopata, dziwkarz, czy co innego. Oczywiście nie można generalizować, ale najczęściej tak właśnie jest. Każdy człowiek ma swoje przeznaczenie, jakiś cel. Wiem, że to głupie, ale zawsze myślałem, że mój dom, tu gdzie się wychowałem, że to będzie zawsze i na zawsze, ale niestety nic nie trwa wiecznie, oprócz nicości i śmierci. Z terenu kotłowni pozdrawiam wszystkich, którzy mnie oglądają i słuchają. Zobaczcie, jaka piękna aura. Jest naprawdę piękne. No i jest kuźwa zimno. Palce mi zdrętwiały. Spadam do domu na gorącą herbatę albo gorący kubek. Ile śniegu narypało, to tylko pokazują moje ślady. Z 30 cm będzie. Masakra. Dawno już nie pamiętam takiej zimy, bo aż tyle śniegu nawaliło. Nic tylko na sanki albo narty. A, mam nadzieję, że nie przemoczę butów. Ale palce to mi naprawdę zdrętwiały od trzymania kamery.
Ale narypało tego śniegu. Masakra, to jest zima. Normalnie last Christmas. Spadamy stąd.